Minecraft – fenomen w branży gamingowej, który nieustannie bije rekordy popularności od czasu swojego debiutu w dwa tysiące dziewiątym roku. Gra stworzona przez Marcusa Perssona pozwala swoim graczom na popuszczenie wodzy wyobraźni, czy to budując, walcząc, uprawiając survival. Możliwości świata, w którym wszystko zbudowane jest ze sześcianów, są wręcz niewyczerpalne. I właśnie dzięki temu, jakże prostemu, ale genialnemu w tej prostocie konceptowi, pokochały Minecrafta miliony. Nic więc dziwnego, że Hollywood zainteresowało się w końcu fenomenem i po szesnastu latach od debiutu gry dostajemy pełnometrażowy film. Chyba trochę późno. Czy więc ta adaptacja to tylko i wyłącznie film, który spóźnił się na swój własny bal i próbuje od nas wyciągnąć jeszcze kilka dolarów? A może jest tam coś więcej? Ja mam na imię Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. Film skupia się na postaci Steve'a. Imię to jest znane każdemu, kto grał w Minecrafta. Steve jest urodzonym górnikiem. Chłop urodził się z kilofem w ręku. Więc nasz Steve podczas kopania znajduje tajemniczą, świecącą kostkę, dzięki której przenosi się... No jak myślicie, gdzie się przenosi? Gdzie on trafia? Oczywiście do świata Minecraft. W tej kanciastej krainie przy użyciu wyobraźni Steve może zbudować właściwie wszystko. Po jakimś czasie okazuje się, że istnieje także inna, mroczna kraina, w której to urzędują złowrogie świniaki. Świniaki mają niecne plany, więc i kraina Minecraft potrzebuje swoich obrońców, a ekipa, która pojawi się w tym fantastycznym świecie, będzie dosyć osobliwa. Mamy przede wszystkim Gareta, w którego wciela się Jason Momoa, chłop, który ciągle żyje przeszłością i chwali się, jakim to nie był gamerem, tylko że było to dwadzieścia lat temu.
Coś ty za jeden.
Gary Śmieciarzyna Garrison. Gracz roku osiemdziesiątego dziewiątego.
Jest jeszcze młody chłopak imieniem Henry, jego siostra Natalie oraz agentka nieruchomości Dawn.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych poje...
Jeśli chodzi o historię w filmowym Minecrafcie, to powiedzmy sobie szczerze, no ten scenariusz do wybitnych nie należy. Ale na szczęście film ma kilka swoich atutów, a przede wszystkim Jacka Blacka jako Steve'a oraz Jasona Momoę jako Gareta. Aktorzy na ekranie toczą swoisty pojedynek o uśmiechy widza. I oczywiście poczucie humoru jest bardzo subiektywne i pewnie nie każdego akurat te żarty będą bawić, ale ja osobiście byłem tym aspektem bardzo pozytywnie zaskoczony. Bo o ile poczucie humoru Jacka Blacka jest znane nam od lat, tak Jason Momoa potrafił mnie zaskoczyć w tym aspekcie. Więc fajnie było na niego spojrzeć z zupełnie innej perspektywy, jakby troszeczkę w kontrze do tego, co grał właśnie w poprzednich filmach.
Co to za śmieć?
To Ender Perła. Gdzie rzucisz, tam cię przeniesie.
Akurat.
Nie rzucaj!
I może ktoś chciałby usłyszeć, jak wypadają inni bohaterowie tej przygody, no bo przecież jest ich jeszcze kilku. Ale prawda jest taka, że Momoa i Black tak bardzo rozpychają się na ekranie, że nie ma tu już miejsca dla nikogo innego. Reszta obsady to bardziej takie N P C z gier, które po prostu podróżują z naszą dwójką. Od strony wizualnej teoretycznie nie powinno się tutaj do niczego przyczepić. Twórcom udało się znaleźć taki balans między tym, co w grze, a bardziej realistycznym podejściem. Jednak prawda jest taka, że ze strony minecraftowych purystów będzie pewnie słychać głosy niezadowolenia. Ale jak dla mnie cała ta kraina i efekty specjalne wyglądały naprawdę uroczo i wizualnie ten świat po prostu cieszył oko.
Grzeczny psiak.
Filmowy Minecraft to taka dziecinna fantazja. Film, który istnieje w paradoksie z materiałem źródłowym, który to przecież szczyci się kreatywnością i przełamywaniem barier wyobraźni. Film zaś musi sobie jednak nadać te wszystkie ramy, którymi rządzi się po prostu kinematografia. I chociaż ten film nie dowozi w kilku aspektach, przede wszystkim scenariuszowo, wydaje się on być po prostu pretekstowy, to ten film może być po prostu przyjemnie spędzonym czasem, nie tylko dla osób, które znają grę, bo będzie tutaj masa odniesień, ale dla każdego, kto lubi po prostu patrzeć na wygłupy dwójki charyzmatycznych aktorów. Jason Momoa i Jack Black nie irytują na ekranie, ale faktycznie bawią, a to ostatnimi czasy w przypadku tej dwójki aktorów nie jest takie oczywiste. Nasza ocena to trzy z plusem na sześć. Filmowy Minecraft po prostu pozytywnie mnie zaskoczył. Nie jest to z pewnością arcydzieło kinematografii, ale spodziewałem się prostego filmu, który ma wyciągnąć kasę z dzieciaków i zapewne taki właśnie cel przyświęcał producentom, jednak ten film ma w sobie naprawdę trochę uroku, o który go nie podejrzewałem. Ach, i jest scena po napisach, więc jeśli się wybieracie na film, to zostańcie do końca. No właśnie, czy zamierzacie wybrać się na Minecrafta? A może byliście i macie już swoją opinię? Dajcie znać w komentarzu, a jeżeli chcecie zostać filmożercami, zostawcie łapkę w górę oraz wciśnijcie przycisk subskrypcji. Do zobaczenia!